Witam Was tu 20 Kuba Kolekcjoner 05. Dzisiaj, jak widzicie, zakupiłem sobie 3 saszetki kart Match Attax Bundesliga 2014-15. To są moje dopiero pierwsze saszetki, 3 pierwsze saszetki. Nie będę ich dzisiaj zostawiał, wezmę sobie, otworzę 3 saszetki Match Attax i dwie saszetki z naklejkami Champions League 14-15. Oraz sobie dzisiaj zakupiłem Bravo Sport, nie zmieści mi się tu. Sobie o, postawię i będziecie widzieć. Bravo Sport numer pierwszy w tym roku oczywiście. To Wam pokażę w następnym odcinku. Dobra, na początek sobie otworzymy naklejeczki. Jak przerwie mi to sorki, bo takie te niektóre te takie kamery to oczywiście ja mam na telefonie. Nagrywam. O kurde, jak to się nie chce otworzyć. Poczekaj, to otworzę to za tym. Wow, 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 Zlatan Ibrahimowicz. Sobie go postawimy. Sinan jakiś tam. Sebastian Boenisch. O, Polak, mam Polaka. Jeremy Mathieu. Oraz logo Zenitu. Fajnie, już dwie naklejeczki na dobre. Na początek. Oj, sorki. Kel. Czekajcie, zrobię tu sobie porządek. Kel. Jeta Kurartus. Andra Bazgali. Vanderson, chyba tak? I fajnie, wow, mamy Gerarda Piqué. Fajnie, dwie takie naklejeczki. Naklejek bazowych. I teraz karty. Sobie będę je tak ładnie otwierał. Kurde, nie udało się. Ale chociaż tak się udało. O. Dobra, wyciągamy, zobaczymy. O, patrzcie, coś to. Jakiś stadion. Nie wiem, co to jest. Mamy tak. Grosskreutz. Tu coś odwróconego. Ibišević. Mitrowicz oraz... O, mamy pierwsze logo moje w tej kolekcji. Fajnie. Druga saszetka.
A może tamte saszetki sobie otworzymy, jak będziemy otwierali, jak nie będę pokazywał wam, albo nie, otworzymy sobie na tym filmiku. Hank, Rib, jakiś tak. O, już mamy logo widać. Petersen, tu logo i Dejkmar jakiś i wow, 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 match winner. Czekajcie, zobaczę ile match winner. Fajna karta. O, co 6 saszetek. A mi się trafiła akurat z pierwszej. Oraz ostatnia saszetka. Spróbuję ją tak ładnie otworzyć. Nie udało się. Chociaż tą jedną się tak udało trochę. O. Jakiś Trausch. O, mamy Ariana Robbena, fajnie. Jakiś Gaze. Bakleros oraz Hector. Unboxing udany, fajne karteczki. Oczywiście ja się nie znam na tych kartach, ale super, super. Najbardziej się cieszę z match winnera Thomasa Krafta. I tego loga. A w naklejkach też super. No, super karteczki, super, super. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie i lajkujcie. Cześć!